Jak smyki? Jedziemy? Do po lody, tak?
Tak, tak, palady.
Dobra. Pokaż, y, y, w jakim kierunku jedziemy.
Tym i tam.
Dobra, ale tu wyjeżdżamy, tak? Dobra, jesteśmy w Jeleńskiej Hucie i ruszamy do sklepiku po lody. Tutaj zjedliśmy sobie dobrego grilla, a teraz jak te pasi brzuchy jedziemy po lody.
A czemu to, a czemu to jest, a czemu to jest zimno i to?
Bo to jest do właśnie ustawiania na zimno, żeby było chłodno, albo na ciepło, żeby nam nie było zimno właśnie.
Zimno i ciepło.
Wiesz? O, tutaj jesteśmy.
Ciocia, pa, pana.
Co?
A Maja mówiła,
O, teraz skręcamy tutaj.
Maja nie, nie otwieraj pasów, ani okna, ani drzwi.
No. No właśnie, nie wolno otwierać ani okna, ani drzwi.
I pasów ja Antek nie można otwierać też.
Nie można otwierać pasów, tak, masz rację. Antośku, będziesz pamiętał?
I nic nie można dotykać.
Można dotykać, tylko żeby
Nie można dotykać klucza, ja, ja, ty nie, ty nie możesz trzymać klucz, ja potrzymam klucz.
ty potrzymasz klucze, tak jest.
Ale czemu on cały czas może trzymać?
No, bo on jest malutki, dlatego, wiesz ty.
A ja nigdy nie zostaję tamten wytrzyma. On nikogo.
Dobra, daj mu, y, y, słuchaj, Antoś, wyciągnij te kluczyki i daj jej do ręki, no. Sięgniesz? Czekaj, ja ci podam. No, sięgniesz? No jeszcze troszkę. No, dobrze, i teraz. Opla, teraz daj jej do ręki. Daj Mai, o, niech Maja trzyma. Przez chwilę, bo Maja nie trzymała nigdy kluczy. To niech potrzyma.
Nie obrażę się, Antek, bo ty cały czas.
Teraz Antkowi daj na chwilę. Antek teraz trzyma.
I tak na zmianę.
No. I tak na zmianę. Antek trochę, ty trochę. O.
No może tu, tak.
Tylko nie wolno tam nic przyciskać teraz, nie?
Ale tak leciutko można, leciutko.
Raczej, raczej nie, tylko trzymać.
Żeby, żeby mi, żeby pa, pan Lawy, pa, pan Lawy nie mógł, pan Lawy,
Tam chłopiec biegnie z psem. Ryszard.
Ryszard,
No. Ty nie możesz sobie przypomnieć.
Ryszard, Ryszard nie, nie, nie wolno zamykać tym i tym.
Tak.
Ja, jak on nie wejdzie, nie dotykaj tego.
On może tam tylko, żeby nie przyciskać, nie?
Mocno.
Żeby nie przyciskać mocno.
Lekko możesz dotykać.
Mhm.
A, a co to znaczy tutaj na środku?
Otwieranie bagażnika. Ale nie otwierajcie, bo nam się otworzy po drodze.
A ty to nacisk.
To nie jest tak leciutko może. A po drugie w czasie jazdy... O!
Ja wezmę to, ja wezmę.
Dobra, zaraz tu wjedziemy na przystanek, czy tam do sklepiku i sobie wyjmiesz. Tu jest sklep, tak?
Mm.
O, tu jechaliśmy do sklepu. Na chwilę. Chyba jest jeszcze otwarty, mamy nadzieję, co?
Mama nie da znowu klucz.
Ona ci nie da znowu.